Trenerze, gratulujemy zwycięstwa, jakże ważnego dla Was, dla Beniaminka, na inaugurację sezonu, też nie na własnym terenie, bo graliśmy ten mecz w Ełku. Wygrywacie z Błonianką 3-1. Jakby trener podsumował to spotkanie?
Dzień dobry. Powiem tak, to był z naszej strony to było bardzo dobre spotkanie. Wiedzieliśmy, że Błonianka jest zespołem bardzo dobrze poukładanym, bardzo dobrym piłkarsko i zdawaliśmy sobie sprawę z tego, co nas tutaj czeka. I tak rzeczywiście było, że Błonianka była stroną dominującą w tym meczu. Jednak my jako Beniaminek, jako zespół, który dopiero wchodzi do tej ligi, uczymy się tej ligi, tego, jak tutaj wygląda granie. I uważam, że jako zespół zdaliśmy ten egzamin. Postawiliśmy się, pokazaliśmy charakter. Wielkie brawa dla zespołu. Jest to taki pozytywny oddech dla nas i też taki moment, w którym możemy uwierzyć w siebie i dalej pracować.
Też jako Beniaminek przy okazji pierwszego meczu musieliście szukać w każdej sytuacji bramki i też je znaleźliście na początku meczu. Bardzo dobry początek w waszym wykonaniu. Pierwsza minuta bramka ze stałego fragmentu gry, druga również bezpośrednio z rzutu wolnego. Czy też będzie takim waszym planem na ten sezon, żeby postawić na te stałe fragmenty gry?
Znaczy, to jest tak, że my zdajemy sobie sprawę z naszych mocnych i słabszych stron i tak, jeśli chodzi o stałe fragmenty, to na pewno gdzieś tam zdobywaliśmy bramki już i w poprzednim sezonie. Powiem tak, my jako zespół gramy cały czas na wyjazdach, czekamy na oddanie naszego stadionu, chcemy, żeby to było naszym wreszcie atutem. Musimy być po prostu skuteczni, tak jak dzisiaj byliśmy skuteczni od samego początku, weszliśmy bardzo dobrze i mocno w mecz i strzelaliśmy te bramki, tak samo musimy być skoncentrowani na tym w następnych meczach.
Trenerze, początek sezonu 2021-2022 na pewno nie taki, jak <coughs> oczekiwaliśmy. Pierwsza połowa i od razu trzęsienie ziemi tutaj w Ełku. Po niespełna 10-15 minutach przegrywamy 2-0. Jak to się stało, że tak żeśmy weszli źle w to spotkanie?
No na pewno nie tak sobie <clears throat> wyobrażaliśmy tą inaugurację, przede wszystkim nie z takim nastawieniem i nie z takimi nadziejami jechaliśmy tutaj. Jest to pierwszy mecz, tak, no falstart to okropny, bo tak jak pan powiedział, że w 15 sekundzie straciliśmy bramkę na 1-0 w sytuacji, kiedy przeciwnik nie dotknął piłki. Myśmy rozgrywali ją od tyłu, niedokładne podanie stopera do bramkarza, mają rzut rożny. Pierwszy kontakt z piłką zawodników Wissy w momencie dośrodkowania piłki już mają 1-0, więc no, że tak powiem, mocny, mocny taki gong dla nas.
Później tak naprawdę przejęliśmy całkowicie kontrolę nad tym spotkaniem. W drugiej połowie kolejny raz kopnięta piłka do przodu. Faul, którego według nas nie było przed polem karnym. Zakończył się pięknym uderzeniem bramkarza. Mamy 2-0. Wszyscy się patrzymy na siebie, jak to jest możliwe, co się dzieje. No ale taka jest piłka. Strzeli nam 2-0, ułożyli sobie mecz że tak powiem, wynikowo. I my waliliśmy później głową w mur. W pierwszej połowie mieliśmy 3 setki, 4 setki, których nie strzeliliśmy. No i ta pierwsza połowa 2-0, tak. W drugiej połowie próbowaliśmy, robiliśmy zmiany. Dwoiliśmy się, troiliśmy się. Przeciwnik zjechał na 16 metr 11 zawodników, licząc na kontrę i tak naprawdę tą kontrę wykorzystali na 3-1, zabijając mecz w sytuacji, kiedy wychodzimy 3-2 z rywalem pod polem karnym. Dokładnie podanie Sebastiana do Tomka Sieńskiego. Przeciwnik przejął piłkę, kopnął piłkę do przodu, strzelił bramkę na 3-1. Gong straszny, ale to jest pierwsza kolejka, sporo nowych zawodników. Ale no na pewno jesteśmy wszyscy rozczarowani, rozgoryczeni, zawiedzeni. Musimy sobie z tym bardzo szybko poradzić, bo już za tydzień gramy kolejny mecz. Piłka jest o tyle fajną dyscypliną sportu, że natychmiast jest moment, możliwość rehabilitacji już za kilka dni.
Wspomniał trener o nowych zawodnikach. Dzisiaj w pierwszym składzie 3 debiuty, później jeszcze z ławki debiutował Szymczak i Krawczyk. Czy trener jest zadowolony z ich postawy, czy jeszcze za wcześnie na wyciąganie jakichś wniosków z tego meczu?
No na pewno nie można być zadowolonym z ich postawy. Tak jak no, wynik mówi sam za siebie, przegraliśmy mecz 3-1. Nikt nie jest zadowolony, ja nie jestem z siebie, chłopaki też z siebie pewnie nie są zadowoleni, no bo przecież przegraliśmy mecz. Ale jesteśmy pozytywnie nastawieni dalej, to jest pierwszy mecz w sezonie. Wynik słaby, ale widzę tą wściekłość w szatni, to rozgoryczenie i takie słowa, że chłopaki, jedziemy dalej. Pierwszy mecz, wyciągamy wnioski. Także jestem bardzo zbudowany i bardzo mocno wierzę w to i wiem, że po prostu będzie lepiej.
Za tydzień mecz przed własną publicznością z Unią Skierniewice. Z Unią, dla której to będzie pierwsze spotkanie sezonu ze względu na odwołany mecz w pierwszej kolejce. Dla nas będzie to już drugie spotkanie, ale zarazem w pamięci możemy też mieć te spotkania z poprzedniego sezonu przed własną publicznością, gdzie nam po prostu nie szło. Mieliśmy problem z wygrywaniem u siebie. Będziemy chcieli to zmienić, to na pewno. I z jakim pomysłem? Czy będziemy spodziewali się Błonianki, która dzisiaj wyszła w podobnym ustawieniu i w takie Błonianki w tym meczu, czy jednak trener będzie dokonywał roszad na tenże mecz?
No my na pewno potrzebujemy stabilizacji teraz, tak? Doszedł przecież Janek Goliński na 2, na 3 dni przed meczem. Potrzebujemy stabilizacji, a nie roszad. Musimy być przede wszystkim cierpliwi. Chłopaki muszą być cierpliwi. Wiemy, że to tak nie jest przy 8 transferach, być może 9 od poniedziałku, że to wszystko będzie się tak układało. Ale postawiliśmy dzisiaj na tych trzech debiutantów.
Nie wiem, jak będzie w sobotę, zobaczymy. Jest tydzień treningowy, w piłce się wszystko zmienia z dnia na dzień, więc no ale na pewno będziemy chcieli wygrać u siebie mecz i rozpocząć, że tak powiem, zdobywanie punktów.